Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do Księgi Daniela, do szóstego rozdziału, do kilku wersetów, które są tam zapisane. Cały ten rozdział mówi nam o tym, jak satrapowie zazdrościli Danielowi, zazdrościli jego pozycji. Dlatego, że kiedy czytamy czwarty werset, to czytamy w tym wersecie, że Daniel wyróżniał się wśród satrapów i ministrów, gdyż był w nim nadzwyczajny duch i król zamierzał ustanowić go nad całym królestwem. Satrapowie zaś i ministrowie szukali w sprawach państwowych pozoru do skargi przeciwko Danielowi, ale nie mogli nic znaleźć. Dlatego też wpadli na genialny pomysł, aby pójść do króla i wymusić na królu, aby wszyscy ministrowie królestwa, namiestnicy, satrapowie, zwierzchnicy i doradcy byli pod dekretem króla, który brzmiał tak, aby kto w ciągu trzydziestu dni o cokolwiek będzie się modlił do jakiegokolwiek Boga albo człowieka oprócz ciebie, królu, będzie wyrzucony do lwej jamy.
A gdy Daniel się dowiedział, czytamy w jedenastym wersecie szóstego rozdziału, że sporządzono to pismo, udał się do swojego domu, a miał w swym górnym pokoju okna otwarte w stronę Jeruzalem i trzy razy dziennie padał na kolana, modlił się i wysławiał swego Boga, jak to zwykle dotąd czynił. Wtem wpadli owi mężowie i zastali Daniela modląc się, modlącego się i błagającego swojego Boga. Tak naprawdę ten fragment i dalsza część, ale szczególnie ten od pierwszego do dwunastego wersetu, to jest taki test lojalności wobec króla. Daniel wiedział, że król zasługuje na lojalność, ale wiedział również, że król królów zasługuje na większą lojalność. Odmówił posłuszeństwa królowi, które należało się wyłącznie Bogu. Władza ludzka czasami właśnie poprzez różnego rodzaju zarządzenia, rozporządzenia wymusza, próbuje nas złamać, abyśmy byli lojalni wobec nich, a nie wobec Boga. W postawie Daniela widzimy lojalność wobec Boga, Króla Królów. Wiedział, że Król Królów, Pan Panów, Wszechmogący, największy Bóg jest godzien wyłącznie posłuszeństwa i Jemu się należy posłuszeństwo. Dlatego też w tym teście lojalności widzimy, że Daniel przeszedł go prawidłowo. Bardzo często warto również zajrzeć do swojego serca, czy jesteśmy lojalni wobec Boga, czy wobec naszych ziemskich zwierzchników, wobec naszej ziemskiej władzy, czy wobec naszych ziemskich różnych oczekiwań. Daniel w tym teście lojalności Oddał Bogu największą chwałę poprzez posłuszeństwo i modlitwę, i trwanie w modlitwie, i błaganie Boga, i wysławianie Boga, jak to zwykle czynił. Radości w Panu, pozdrawiam, do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli, słowie na dobry dzień.